Odlotowe agentki. Beverly Hills, godzina piętnasta dwadzieścia siedem.
Hej!
Przepraszam, młody człowieku. Chyba cię nie przestraszyłem. Chcesz loda?
A? Nie, dzięki.
Lodowa zemsta.
Mm. Mm.
Proszę, Clover, próbuję się tutaj skupić.
Skup się na tym. I jak pyszne, co?
Miau! Czemu pulsuje mi głowa?
To tylko zamarzanie mózgu. Super, nie?
Co to jest?
To frapo kapo gładkie lody są totalnie na topie.
Następnym razem, jak będę chciała mieć mrożonkę z mózgu, to je zamówię.
Dziewczyny, super, że was znalazłam. To frappo kapo gładkie lody? Uwielbiam je!
Yy, chciałaś coś powiedzieć?
Tak, pamiętacie Barry'ego? Ślicznego Barry'ego, bardzo, bardzo ślicznego.
Bary z zajęć fizyki?
Dokładnie, śliczny, wspaniały, taki cudowny.
Kumamy Barry i co z nim?
Właśnie zaprosił mnie na bal. W sobotę wieczorem.
O, to miło, Alex.
To nie tylko miło, niesamowicie! Wiesz, co to oznacza?
Alex idzie na bal z pięknym, wspaniałym Barrym.
Nie! Alex musi mieć nową sukienkę i jako twoja najbliższa przyjaciółka jestem odpowiedzialna za pomoc w wybieraniu.
Nie wiem, czy muszę mieć nową sukienkę.
<laughs> Jasne, że tak! Pomyśl, jeżeli nie będziesz jej miała, to jak ja ją od ciebie pożyczę?
Hmm.
Świetnie! Będzie dobrze pasować do moich oczu. Do twoich oczu.
Co myślisz sam?
Zielona będzie bardziej pasować do oczu Clover.
A? To on! Barry!
Co ty robisz? Nie wiesz, że chłopak nie może zobaczyć dziewczyny w randkowej sukience przed randką? To oznacza siedem lat randkowej posuchy.
Serio?
Przecież to idiotyczne.
Za późno. Randkowy pech właśnie się zaczął.
Świetnie! Teraz myślisz, że jestem kretynką! A! Mam nadzieję, że Barry nie jeździ kabrioletem.
Dzień dobry, superagentki. A, nowa suknia. Będzie pasowała do oczu Clover.
Co jest, Jerry?
Dzieje się coś bardzo dziwnego i chcę, żebyście to sprawdziły.
Super!
Właściwie zimnego, bardzo zimnego. Znaleziono parę osób zamarzniętych na kość. Nasi naukowcy nigdy czegoś takiego nie widzieli.
Nic im się nie stało?
Na razie są jakby zahibernowani. Próbujemy wymyślić, jak ich rozmrozić. Jedynym tropem jest to nagranie.
Co to za melodyjka?
Nie wiemy, ale to nasz jedyny trop.
Zajmiemy się tym.
Jestem tego pewien. Gladys?
Dziewczęta, na podstawie naszej wiedzy myślę, że te gadżety roztopią pierwsze lody. To był żart. Łapiecie? Łapiecie?
Łapiemy, Gladys.
Dla Sam wielofunkcyjna bransoletka.
Dlaczego ja jej nigdy nie dostaję?
Bo jak ją ostatnio dostałaś, to nadmuchałaś łódź ratunkową w windzie.
<laughs> No, to naprawdę było coś.
Dla Clover mam odtwarzacz C D M P trzy wykrywający dźwięk.
A co ja dostanę?
Jesteś już wystrojona, więc stawiam na prostotę. Hologramowy pierścień.
Co to znaczy wystrojona?
Przeszukajcie miasto, znajdźcie źródło tego dźwięku, a znajdziecie złoczyńcę.
Laguna Beach, godzina szesnasta czterdzieści pięć.
Clover, masz coś?
Jej, jej, mój chłopak jest cały czerwony.
Ach.
Ej!
Powinnaś szukać tego dziwnego dźwięku, a nie słuchać dziwnej muzyki, Clover.
Dla twojej informacji, nastrojowy Platypus to najlepszy zespół. Czekaj, chyba coś mam.
Daj to na głośnik.
Stary, popatrz na te dziewczyny na przednim siedzeniu.
Hej, a co ja jestem, wczorajszy pasztet?
No i masz dowód na to, że zaczął się czas siedmiu lat pecha w randkach.
A jak się skończy, to będę miała z pięćdziesiąt lat.
Chyba coś teraz odbieram.
To to! Namierzasz?
W lewo!
Gdzie to jest?
Przyspiesza i odjeżdża, jakby wiedziało, że je gonimy. W prawo!
Sam jedź dalej!
Jest blisko, przed nami, za rogiem. W lewo, w lewo!
Zgubiłyśmy to.
Na pewno? Może to dźwięk tego auta z lodami.
Ja, jasne, a ten przystojniak to superbandyta. Gdzie idziesz?
Chcę go tylko obejrzeć. E, obejrzeć samochód.
Jak już tam idziesz, to zobacz, czy mają frapo kapo gładkie lody.
Trzeba patrzeć, gdzie się idzie.
Świetnie! Więcej pecha! Może Clover ma rację.
Masz coś innego niż zwykłe lody?
A! Sam Clover!
Alex, nic ci nie jest?
Trzeba zatrzymać ten wóz!
Nie mówcie mi, że furgonetka z lodami jest szybsza.
Nie na długo.
Nieźle.
Oczywiście nikt tak jak ja nie obsługuje elektromagnesu. A, dziewczyny!
Atakuje nas lodami? No to już jest obciach.
No, dosyć skuteczny.
Alex! Odłącz linę!
Odłącz natychmiast
Próbuję!
Wiecie co?
Co?
Zaczynam nienawidzić tej piosenki.
Wygląda na to, że ten młody człowiek jest w formie, biorąc pod uwagę zamrożenie. Pewnie nie będzie pamiętał, co się stało, pod warunkiem, że go odmrozimy.
I jak idzie?
Skończyłam skanowanie próbki lodów, które zebrałyśmy na ulicy. Główny składnik? Ferroako?
Co to jest?
To jest bardzo rzadki eksperymentalny element, który powoduje natychmiastowe zamrażanie wszystkiego, z czym się zetknie.
Skąd ty to wszystko wiesz?
Bo zamiast siedzieć i słuchać muzyki, czasami też czytam książki.
To nie może być takie proste.
Już za chwilę zaczniemy pracę nad wytworzeniem odmrażacza.
Halo? Cześć, Bary! Tak się cieszę na ten bal, o który po mnie przyjdziesz? Coś ci wypadło? Nie będziesz w ogóle mógł przyjść na bal? Nie, okej. Rozumiem.
Więcej randkowego pecha.
Cicho, cicho.
Czekaj, Bary! Co wydaje ten dźwięk? Samochód z lodami właśnie podjechał pod szkołę? Czekaj, Bary, nie rozłączaj się!
Weźcie auto, jest naprawione. Tylko tym razem bardziej uważajcie.
Gdzie są wszyscy?
To jest bardzo dziwne.
Spóźniłyśmy się, są zamrożeni!
Widzisz? Tak to się kończy, jak się mnie wystawia.
O nie, złapali Mandy! <laughs> Złapali Mandy! Mała niespodzianka dla Mandy, jak ją roztopimy.
To auto z lodami, chodźcie!
On ucieka.
Halo?
Sam, co się dzieje?
No, lepiej wyślij oddział do szkoły. Mamy zamrożonych osiem osób. Macie antidotum?
Jeszcze nie, ale wiem, skąd pochodzi Ferro Akko, które znaleźliśmy w lodach. Jest z fabryki za miastem. Pojedźcie tam.
Okej, Jerry, pojedziemy.
A jak tam auto?
Eee, muszę już lecieć, do potem!
Jak mamy tam wejść, żebyśmy się nie zamieniły w królowe lodu?
To jaki mamy plan, Sam?
Kłopoty z rurami.
Yo, szybcy hydraulicy! Dzwoniliście, że cieknie, nie?
Nic nam tu nie cieknie. O, chyba jednak cieknie. Wchodźcie.
Jak dobrze, że to głupek.
O, fatalna sprawa! To tutaj. Moi ludzie i ja lepiej to zobaczymy.
No, jak powiedziała. Powiedział.
Okej, ale nie wchodźcie do pokoju tam z tyłu. Prywatny.
Tak, jasne.
Tak, jasne.
O, ciekawe jaki to smak. O!
Toksyczny.
Uwaga!
Ojej, chyba sobie pomyliłem miejsca.
Musi pan stąd uciekać!
Tu dzieje się coś złego, bardzo złego.
Bardzo złego? Ojej, to lepiej szybko uciekajmy.
Proszę pana, nie tędy! Proszę pójść za nami i będzie pan bezpieczny.
Złe, złe rzeczy.
Wiesz co? Jak na staruszka, to jesteś niemiły.
Stary i niemiły, tak? Dzisiejsza młodzież jest straszna. Nie ja!
Hej, staruszku, my nie zamrażamy ludzi.
Nie! Widziałem, jak jecie beztłuszczowe, bezsmakowe lody. Mrożony lód, wodniste nic. Moja rodzina od pokoleń jest w tej branży. A teraz muszę odejść, bo nie jestem ani trendy, ani fajny.
Teraz już się nie mówi fajny.
Ale zemszczę się na was wszystkich z Beverly Hills. I uwierzcie mi, zemsta najlepiej smakuje na zimno. Za mniej niż godzinę zamrożę całe Beverly Hills. I na pewno mnie nie powstrzymacie.
O, proszę! Powolne zanurzanie w jakimś płynie przez szaleńca to było modne dwadzieścia lat temu.
O, to były czasy.
Jak zmusisz wszystkich z Beverly Hills, żeby jedli twoje lody, będziesz je rozdawał?
<laughs> A kto mówi o jedzeniu?
Macie jakiś plan?
Tak, ja.
Świetnie, Alex. Jedna kończyna wolna, zostaje jedenaście. W życiu się nie uwiniemy.
Uwiniemy, jak ściągniemy pomoc.
Pomocy! Ratunku!
No wspaniale.
Jak one uciekły?
Całe szczęście, że to był głupek.
Wzgórza Hollywood, godzina osiemnasta pięćdziesiąt jeden.
A, doskonale.
Na pewno lecimy w dobrym kierunku?
Pamiętacie, co mówił lodziarz? Zemści się na wszystkich z Beverly Hills. To jest idealne miejsce na atak. Szukajcie!
Tam!
Dobrze. Kto jest chętny na lody?
Ile razy mamy ci powtarzać?
Najpierw obiad, potem deser.
Rozdzielmy się!
Tam! Musimy zlikwidować to działo! Mam pomysł! Alex, sam? Hej, panie lodziarzu! Nie ma pan może przypadkiem trapo kapo gładkich lodów? To jak? A!
<laughs> Żegnam moje odtłuszczone koleżanki.
Teraz!
Co? O.
To jest ta łódź ratunkowa.
Tak, Clover, jesteś genialna!
Cały czas wam to mówię.
O. Nie.
A! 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 Nie mogę go ruszyć! Jerry, zgłoś się, mamy pewien problem!
Znowu rozwaliłyście auto?
To było wcześniej. Teraz musimy mieć antidotum na te szatańskie lody.
Co? Rozwaliłyście? Ciągle nad nim pracujemy. Okazuje się, że węglowodory odwracają zamrażanie. Niestety, teraz tylko tyle wiemy. Zadzwonię do was, dziewczęta, jak będę wiedział więcej.
A skąd my teraz weźmiemy węglowodory?
Chyba wiem. Alex, gdzie lecisz?
Króliczki!
Idźcie, cieszcie się życiem.
Spójrzcie! Lecimy! Co robimy? Musimy odwrócić wyrzutnię lodu.
Dokąd?
Tam! Smołowe wykopaliska Labre. Smoła składa się z węglowodoru. To antidotum!
Od teraz będę uważała na chemii w szkole.
To chyba działa, patrzcie!
Tak!
Są neutralizowane!
I co myślisz?
Wanilia. Mm, wiecie co? Są niezłe.
Nie wierzę, że wciąż nie mam randki. Myślałam, że mój pech już się skończył.
A niby dlaczego?
Pamiętacie tamte dwa króliczki? Razem mają osiem łapek. Pomyślałam, że to przynajmniej jeden rok szczęścia na każdą łapkę.
Alex, ale to głupie.
Hej, Alex!
Bary? A jednak ci się udało.
Tak, ja wiem, że się zachowywałem jak idiota, ale może zatańczysz?
To jednak królicze łapki działają, co?
O, o.
Zdałem sobie sprawę, że ludzie chcą wiedzieć, jak się relaksuję po długim, ciężkim dniu prowadzenia super tajnej agencji szpiegowskiej. Więc po pierwsze, przebieram się z tego ciasnego ubrania w coś bardziej luźnego. Potem włączam relaksującą muzykę, przybieram neutralną pozycję i popijam ulubiony drink. Sok z kiwi. Ojej! Odpoczywałem prawie pięć sekund. To mój nowy rekord. No tak, teraz trzeba ochraniać świat.